Człowieku, nie dotykaj tych ciężarów.
Przecież ja nie chcę.
Co ty robisz, kurwa?
No ale kurwa, żeście dorzucili.
Coś o zakwasach mówią, ale ciężko mi zrozumieć.
Odklej się od tej ściany, kurwo!
Kurwa, saker, ała moje oczy.
Plecy pilnuj.
Bo się rozumiesz, saker.
No ale wolniej, wolniej, kurwa. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czyli dziewięćdziesiąt.
Co jest?
Siemaneczko, witamy wszystkich na naszej siłowni. E, naszej siłowni.
Dobrze, jak Burdejka powiedziałeś.
Panowie, dzisiaj zagramy w zgadywanie ciężaru z zamkniętymi oczami. Ponczek zaczyna. Hamerek na klatę, Ferrari na plecy.
Pytanie.
Podnoszenie po prostu hantla z ziemi. Nie można macać, co jest tam nadrukowane, naklejone, jaki ciężar. Tylko rączka, chwyt, podnosisz, tak, o, cyk, cyk, cyk.
Mhm.
Nie możesz robić tak, tak. Tylko cyk, cyk, o.
No dobra.
Do ilu ciężaru robimy? No bo wiadomo, można trzysta kilo komuś kuresko założyć i on przegra odcinek, tak?
Nie no, najcięższy, najcięższy hantel.
Bo będzie miał największy błąd.
Róbmy realne ciężary.
Realne ciężary, które można podnosić,
No,
Realne, no, no.
które spodziewamy się.
realne, realne.
No ale realnie ktoś może ci podnieść też tu trzysta, tak?
Ja nie podniosę.
No nie podniesie.
Ja maksymalnie podnoszę osiemdziesiąt wszędzie. Jak coś, żebyście wiedzieli.
Zawsze ktoś się znajdzie, myślę, że ktoś podniesie.
A co wy na to, żeby realne pod osobę daną dawać?
Myślę, że tak.
Brzmi na dyskryminację.
Ja, jak coś, ja jestem bardzo słaby i proszę o wąski margines błędu, poproszę.
Dyskryminująco.
Dobra, i kto ma najmniej kilogramów różnicy, wygrywa.
Nie ma tego... Tak, ale jeszcze czwarte.
Może powiedzmy, że pod masę ciała.
Mhm.
O tak. Czwarte ćwiczenie będzie butterfly, a piąte ćwiczenie wyprosty na nogi. Zamykaj oczy i my zakładamy.
No teraz.
To on wszystko po kolei będzie robił?
Czyli maszyny.
No.
Na jednym byciu ślepym, tak?
No. Tak.
O kurwa, dobra.
Musi być sprawne.
To ci wierzę, że zdążymy.
Zakładaj gogle i, wypie- i możesz iść za magazyn.
Zróbmy minu- minutę na przykład, że siada, start i minuta.
Lub wypierdalać.
Git?
No.
Bo to i tak już...
A, to minuta to bardzo długo.
Gogle założę, ale nie było, że nie podsłuchiwać.
Nie za dużo, żeby też wypchnął, co nie? Nie jest dogrzany. Tutaj, jak nie jesteś dogrzany, jest ryzyko.
O nie, no. Z głębokiego momentu się tu robi, nie?
To już będzie ważył. Jeszcze dzisiaj na zakwasie ciężko.
Też wczoraj robiłeś górę?
Coś o zakwasach mówią, ale ciężko mi zrozumieć. Chaos jest. Słyszę taśmę i mi to zakłóca.
Albo może i mniej nawet. Dajemy mniej?
Dla mnie spoko.
Dobra, tyle.
Tyle. On tu robi, on tu, on tu robi czasami.
Ale dajmy coś nie rób.
Tak, on robił.
Nie dajemy coś, wiesz, krzywo, że jedna ręka będzie...
Nie.
Co ty taki?
No nie.
Co ty taki?
No, no gdzie będziemy dawać?
Nie, trochę beki, kurwa.
Ale beki?
Moje ucho nic nie odbiera, kurwa. Słaby radar dziś.
Hubert, gdzie on stoi? Czy on stoi tu, gdzie nagrywasz?
Dawajcie, wartość to
Weź go wyjeb za, za siatkę. Chuja jebanego. Podsłuchiwacza, kurwa.
Myślałem, że robimy w tym odcinku tak, że faktyczne ciężary zakładamy i kto ma najlepszą czutkę, a ty mu tutaj dasz,
No będzie faktycznie.
Ej,
wiesz.
Ale wiesz.
Sikora słyszał nas jak coś, ale nie mówiliśmy ile jest, nie? Tylko że mniej.
Ale może być tak, wiesz, o, Lewa słabsza, lewą mam słabszą. I już mu tam w głowie, wiesz, o kurwa, lewą mam słabszą. Nie skupi się na tym, jaki
No dobra.
A, dawaj, dawaj.
jest ciężar, tylko na tym, o kurwa, rzeczywiście mam lewą słabszą.
Pięć?
No, no dobra.
Tak jak większość ludzi mówi.
Dobra.
Kurwa, jestem wśród tych, którzy narzekają, że mają lewą słabszą, tak? Ja nie mam lewej słabszej, ja mam mocniejszą na przykład.
Albo dwa miesiące stażu i panie Robercie, co zrobić, bo mi klatka odstaje, nie?
Tak. I już tu, wiesz, tam będzie neurony, coś tam u, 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 i w końcu wie.
Przy drugim miesiącu stażu. Też tak mówiliśmy, kurde.
Masz szklankę? Słychać coś.
Tutaj myślę, że można, no. Tak i jeszcze bym dorzucił, wiesz?
Słyszę talerze, jak zakładają.
Ej, słuchajcie, dawajcie.
Myślisz, jaką my kurwą musimy działać? Cześć. Cześć, kurwa, że głos straciłem, kurwa, jaka akcja jest.
Ej, dawajcie, dawajcie katujemy tą lewą rękę.
Patrz, co on robi, kurwa. Patrz, patrz go, kurwę.
Weź go, kurwa, weź.
Przetestujemy przy okazji jego psychikę, czy wiesz, pięć ćwiczeń?
Praca nóg. Praca nóg.
Znaczy, nie będzie w pięciu ćwiczeniach, ale tam, gdzie się da wyizolować dwie ręce, to katujemy to, że ma słabą lewą. To na jego psychę wjedzie.
Dobra.
Zobaczymy, jaką ma psychę.
Ile ci nałożyli?
Oj, dużo, na jednym dużo. Około pięćdziesiąt kilo stawiam. Ale tu będą maszyny, więc to nawet nie da się podsłuchać.
Odklej się od tej ściany, kurwo! Bo cię przepchnę.
Nie da się podsłuchać ogólnie.
Piątkę na lewą.
Mistyfikator. Z ochoty.
E, dawaj tak. Ależ mu zrobił! Chyba nie ogarnie, ty! Nie ma opcji, nie ma opcji!
Ej, ile jeszcze?
Hantel? Gdzie hantel?
Daj mi trzydzieści dwa i pół.
Właśnie
Ładnie by ci prawie zmiażdżył stopę.
ja mu oko wyjebałem <laughs> wykałaczką, więc byłoby, wiesz.
Tyle.
Git.
Bezpiecznie mu damy.
Już?
No.
To zapraszamy. W lewo, w lewo, do przodu. Uwaga.
O kurwa, ile tu rzeczy jest.
Idziemy na ten.
Ten w ogóle, to, to jest... To jest hit.
Kiedy przyjdziemy? No.
Ej, no kurwa, człowieku,
Siadaj.
Co?
nie dotykaj tych ciężarów.
No przecież ja nie chcę od...
Co ty robisz, kurwa?
A ja nie wiedziałem...
Jak nie?
Ej, ja nie wiedziałem, że to ciężar nawet jest.
Kurwa! Dotknął, kurwa, specjalnie. Przecież widzę, że kurwa czujesz.
Przecież ja nic nie widzę. Ja myślałem, że to rama jest. To ty mi teraz powiedziałeś, że to był ciężar.
Tak.
No teraz to mam podpowiedź.
Rama, kurwa, saker, ty.
Ty, no tak idę. Jak mam odróżnić, co to jest?
Gładko poszło, co?
Okej, osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt? Hmm. Pamiętaj, że liczymy sam ciężar tutaj.
Jak to?
No, że nie liczymy, ile maszyna waży ramię, tylko sam ciężar, nie?
No, tak, tak.
A.
Czyli powiedziałeś osiemdziesiąt kilo? Ostatecznie.
No mogę powiedzieć mniej. Nie jest lekkie, ale też nie jest jakieś bardzo ciężkie.
Macą ładnie, co? Talerzyki.
Tak.
Ile złapałeś talerzy w rękę?
Włącz.
No nie, nie łapałem. Tu złapałem, ale tylko
Dawaj, ostateczna.
Dawaj, strzelaj.
ramię. Ostatecznie sześćdziesiąt.
To osiemdziesiąt czy sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt sto procent. Już po kilku powtórzeniach widzę, że to leciutkie jest. Ale wcześniej pierwszy szok był, że ciężko, ale teraz już mógłbym pewnie z piętnaście robić.
Idziemy na wiosło. Wszystko widzisz pewnie, także możesz nie udawać.
Nie, nie, nie. Delikatnie widzę tylko stopę.
Siadaj. Oj, sorka.
No widzisz, nie widzę. No mówię, że nie widzę, kurwa.
No.
O kurwa. Ja mam słabe plecy. O. Ach. Ty, to jest blisko mojego maksa.
Zaraz rekord pierdolniesz swój.
Ty, ja pamiętam jak tu, z kim robiliśmy? Z Beredą i z Mariuszem.
Z Mariuszem, no.
To ja pamiętam, że my zakładaliśmy po dwie czerwone właśnie i że ja właśnie nie mogłem dociągnąć, tak jak teraz. Czyli osiemdziesiąt tu.
Ostatecznie na jedno ramię osiemdziesiąt.
Tak. Nie, no czekaj, cztery dwudzie... Czte, czekaj.
trzy na dwa.
Czekaj, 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 bo muszę to przeprocesować. Kurwa. Czerwone to ile kilo jest?
dwadzieścia pięć.
No to stuwa. Stuwa ostatecznie. No bo mówię o czerwonych od początku, tylko mi się pomyliło, że dwudziestki są.
Ładnie zmieniał zdanie, kurwa. Jakbyś podglądał i zmieniał zdanie, wiesz.
Nie. Cztery dwudziestki piątki robiliśmy na treningu z Mariem, nie? I ja wtedy dosłownie nie mogłem czystych powtórzeń robić.
Ogólnie będę cię prosił, żeby nie zmieniać pozycji przed obstawieniem kolejnym ćwiczeniem.
Ale sam pytałeś, czy jestem pewny.
Ale żebyś nie wstawał jeszcze z maszyny.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Chodź tu, schyl się, daj dłoń.
No ale żeby nie... A to zobaczy ten hunter.
A dołem, dołem
Nie
Dobra, to mam stać w
widać.
zobaczę.
miejscu?
Dawaj, dawaj łapę.
O kurwa. Czekaj, to tak patrzę. Znaczy nie patrzę, kurwa, żeby nie widzieć.
Kurwa, dołem.
Ale nie, no właśnie tak się odchyliłem, żeby nie widzieć. Kurwa, saker, ała, moje oczy. Ja... Czekaj, czekaj.
Co go całujesz?
No, stary dobry ziom.
Ej, to nie jest jakieś ciężkie. A, nie mogę dotykać. Ej, mogę to na...
Dobra, rób z tym.
Ale nie, nie dotknąłem. Mogę na klatę to wziąć? Ty, to nie jest aż... Ty, jej, ja to mogę prawie na bica wziąć.
No nie. Nie dotykaj, kurwa. No tak. Na bica nie można było wziąć, ale jest dobrze.
Patrz, a przysiad? Zrobię też. To dwadzieścia na pewno jest, więcej jak dwadzieścia. Ale trzydzieści.
Bo wiecie, przez te, przez te dziurki tu można było patrzeć w dół.
Trzydziestki. Nie jest to trzydzieści kilo, prawda? Ale nie jest też dwadzieścia. Kurde, mogę jeszcze raz? Nakierujcie.
Minuta chyba miała być.
Mm.
No dawaj, mów ciężar.
Koniec.
Łamiesz zasady, czas.
Czy ja bym tak wyrwał dwadzieścia siedem? Mogę na koniec powiedzieć?
No raczej nie.
Ile jeszcze ćwiczeń?
Robur jest zawiedziony twoją postawą.
No nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Powiem ci, że chyba opuszczę ekipę.
Ile jeszcze ćwiczeń?
No nie, no nie masz w ogóle, nie strzelasz. Tracisz tyle, ile tu jest kilogramów. W ogóle nie mówisz wyniku.
Dlaczego?
No koniec, kurwa, czasu.
Ale nie ma... Mam limit czasu? Serio? Mam limit czasu?
No już skończył się, już masz minus tyle, co jest ten.
Minuta na każde ćwiczenie jest.
Dobra, dwadzieścia pięć. Dobra.
Wybaczamy ci teraz, ostatni raz to było. Dajcie przeprowadzę. Człowieku, chodź.
Ile jeszcze ćwiczeń mamy?
Kurwa, co jest?
Jak rybę.
Uważaj.
Jak ten, jak ten łosoś dwieście kilo tu.
Gajardosa.
O kurwa, ciężkie, ja nie robię tyle.
Cie.
O kurwa mać. Nie dam rady, kurwa, nawet jednego pełnego.
To jest miara od zera, od zera do stu dwudziestu jest.
Nie no, dużo w chuj. Nie wiem, no na pewno więcej jak pięćdziesiąt. Kurwa, no na rozpiętki mi tyle daliście? Ja nie mam pojęcia o tej maszynie w ogóle. pięćdziesiąt stawiam.
Będzie zaraz ciężarek. Teraz będzie sztanga problemem. Daj krok. No i masz.
O, jak lekko. Już będzie łatwo. Ale ja nie pamiętam tu skali w ogóle, nie?
Od, od pięciu do stu piętnastu.
To weź mu powiedz, bo nie widzę.
Tak se mogę machać. To nie wiem. trzydzieści?
Dobra. sześć pięć tam było.
O, co? Co sześćdziesiąt kilo jest? Nie robię tej maszyny, nie no, ale... Bo w ogóle nie skupiam się tam na ciężarach, jak robię nawet na nich.
Dobra, czyli pomyliłeś się łącznie o dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwadzieścia pięć kilograma.
Mało.
To raczej jest dobry wynik.
Wolę wolne ciężary. A hantel ile był?
Na pięć dzisiaj?
trzydzieści dwa i pół.
trzydzieści dwa i pół? W ogóle nie ważyło jak trzydzieści.
Dobra.
Musimy cicho, bo ja nie ufam tamtemu typowi.
Organizujemy coś profesorowi. On mu dopierdolił trochę.
Nie ufam.
Kozaczy strasznie, co? Dopierdolmy mu troszeczkę. Nie kombinujmy z połowicznymi. Ja nie jestem za tym, bo on ci kombinował, że miałeś tutaj z jednej strony dwa i pół.
Tak? A, to nie wiedziałem.
Nie czułeś?
Nie czułeś, no.
Nie, nie.
Ja byłem bardziej za tym, żeby właśnie takie zjebane ciężary zrobić. No oni to wiedzą, więc zobaczymy.
Bo dziewięćdziesiąt dla niego to nie jest dużo.
Dobra.
Tu jest.
Jeszcze po dwa i pół dawaj. I będzie cztery, siedem i pół na jedną.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Teraz lecimy na...
dziewięć.
No to...
Hantel.
Ja bym mu zostawił ten.
Dobra, dobry pomysł.
Wymyślają, wymyślają. Co owca wymyśli, bo on dzisiaj taki niechętny do, do awantur. Co on tam wykombinuje?
Hajdą, dopierdolimy.
Dobra, dawaj.
Hantel zmieńmy.
Tylko że to też jest, że jak zbliżamy się do maksa, to będzie mu łatwiej to zgadnąć, nie? A jak będzie lżejszy ciężar, to będzie mu trudniej to zgadnąć.
Musi tak, że nie wie, czy jest dużo, czy mało.
No. To tutaj to osiemdziesiąt to powinno być takie osiemdziesiąt procent.
Zawsze lubiłem się bawić patykami. A wy? <laughs>
Najlepsze okazy.
Flaje. Flaje ja bym mu rozegrał.
Mhm.
Albo zbierałem taki równy, bez tych, tych sęków. Obierałem ze skórki. <laughs>
Idziemy co na to? Proponujecie coś?
Ja bym dał mu sześćdziesiąt pięć, serio.
No.
To on tu powie dwadzieścia pięć. To naprawdę nie czuć w ogóle tu tego ciężaru.
Tak? Dobra.
Tyle co ty miałeś?
No,
No.
To może chociaż mniej niż ty.
to... Ale to jest aż sześćdziesiąt pięć, a waży jak dwadzieścia.
Dokładnie to samo.
No dobra.
Dobra, dobra.
To jest głupi ciężar. Chyba że o jedno wyżej, żeby się więcej pomylił. Tak. Bo to dla niego i tak leciutkie będzie.
Mhm.
Dobra, zapraszamy!
Idziesz, czy trzeba ci gałę zrobić?
Zapraszamy.
Nie oszukujesz?
Ja patyk, żebym cię nie wjebał w coś.
Dawaj, Gandalf.
Ja tu się boję, kurwa, że przyjebie w coś piszczelem. Jak przywalę w coś piszczelem, to będzie problem.
Dawaj wodne bycie. Poprowadź wodnego
Bez
No na bank.
byta.
prowadzenia, ma trzy minuty.
Dawaj, idź.
Co tu jest, kurwa?
Da radę, zaraz Henry'ego rozniesie.
Henry.
To tak mnie prowadzicie?
No.
Ale wolniej, wolniej, kurwa.
I zaraz.
Przecież masz pałkę przed sobą.
Wolniej, kurwa. Czekaj, tu coś jest, kurwa.
Jak mi nie upa, patrz.
Kurwa, nie tak szybko, człowiek.
W lewo, w lewo.
Do tyłu.
Czuję.
Siad. O kurwa.
Nie będę cisnął na zakwasach. Dobra.
Jak się czujesz?
Ale oderwał.
Duży ciężar dla ciebie?
To waży, no już trzeba wypchnąć, żeby dobrze. Później już będzie szło, ale za dużo by nie poszło. Podobnym właśnie ciężarem chyba robiłem, jak nagrywaliśmy trening.
Ale postać, kurwa. No minuta, Robur. Twoja ukochana chyba minęła.
Czyli tak, będzie na pewno tu trzydzieści, tu trzydzieści plus, czyli czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czyli dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć. W sumie będzie sto dziesięć kilogramów. Co?
Ile powiedziałeś?
sto dziesięć.
Dobra. Ej, weźcie go prowadźcie, bo ja będę liczył.
Jak coś?
trzydzieści dwa i pół.
Wodne bycie, słyszysz?
trzydzieści dwa i pół.
Gwarantuję ci, że stu dziesięciu byś tak łatwo nie wypchnął tam. To mogę ci zagwarantować.
No, no wiem, możliwe. Możliwe, że się rozpędziłem.
No dobra, lecimy dalej.
Zmacaj se kijem na lewo, żebyś nie jebnął piszczelem tu, o tu, no.
Widzieliście tą rękę?
No, no dotknął, no trudno.
Dotknąłem, no.
Tak. I co teraz?
No.
Dawaj, musisz się tak do siebie spierdolić, jak do pączka się spierdoliłeś.
Na pewno.
O, no.
No.
Ale ja nie przypilnowałem pączka. Myślałem, że saker go pilnuje.
Ja liczyłem punkty, człowiek.
Ale dotknąłem dużego talerza na pewno.
Ale postać, kurwa. Awiator.
Dobra. Jest tutaj... Gdzie mój kij? osiemdziesiąt... Yy, kurwa, nie osiemdziesiąt.
Mówisz na stronę czy łącznie?
Ktoś mi zabrał kij, kurwa. Nie, nie, mówię, sumuję jeszcze.
Mówisz obu stron.
Czyli osiem pięć, osiem pięć, czyli jest sto siedemdziesiąt w sumie. Tu jest kij, dobra. <laughs> Czuję.
Też się zesrałeś.
Czuję.
O kijek, co?
Czuję, czuję.
Zapomniałeś, gdzie jest kij?
sto siedemdziesiąt powiedział.
O. Czuję, że tu usiądę i będzie git.
Łącznie.
Ha. Ale ogólnie ciężko mi się wypycha ciężary, które założyliście. Zakwasy wczoraj, z powczoraj.
Ale to tylko dlatego, tak to masło.
Ale strasznie kurwa ciężko jest ogólnie.
Tak to masło.
Niedobre ciężary, co?
Niedobre.
To ja zawsze tak robię.
Złe, niedobre kary będą miały dzisiaj.
Niegrzeczny.
Dzisiaj nie, nie idą na komputer ciężary. Kabel zapierdolę.
sześćdziesiąt dwa i pół. Robię często takim. Gdzie mój kij? Proszę.
A śmiesznie, że robisz często takim.
I sztanga będzie teraz.
To jest to.
Tak. I przedłużacz przed sztangą. Przedłużacz.
Też kijek może potrzebujesz.
Wiem.
Tu jest yy, siedemdziesiąt pięć.
Robur, twoje błędy były takie.
Kurwa ma.
Ładnie.
zero, zero,
Pierdolę, nie wierzę ci, kurwa. Znaczy wierzę ci, bo ja wiem, że dobrze
pięć.
Czekaj, zero od, od, od pierwszego ćwiczenia.
obstawiałem.
Miał zero błędu?
Nie. Nie.
Nie mówię po kolei.
To weź.
zero, zero, pięć kilo, dziesięć kilo i piętnaście.
Najbardziej się pomylił na hamerze.
W pierwszym miałeś piętnaście, w drugim zero, w trzecim
No.
Ale to i tak na tym hamerze nie aż tak dużo się walnąłem.
dziesięć.
No w sumie dużo, ale...
Ogólnie no trzydzieści kilo, Robur, nie? Trzy razy mniej niż Poncz. Rozpierdol.
Do wygrania jest kołowrotek w dzisiejszym odcinku.
Ciężko będzie Robura pobić.
pięćdziesiąt piętnaście.
Git, on fajny jest ogólnie.
A on też wtedy wygrał chyba, nie?
Czeka na kija.
Predykcje są takie, że albo dojebią mi ciężaru, albo dadzą mega mały ciężar. Raczej nie zdecydują się, żeby w połowie to dać.
Co mu dojebać?
Na pewno coś krzywo trzeba zrobić.
No.
No sporo bierze, co nie?
Bo mu się nie podobało robienie tego krzywo, czyli on nie chciałby, żeby jemu też to zrobić.
Też.
Trzeba mu zrobić.
piętnaście po jednej, czterdzieści po drugiej. Żeby go zdezorientować.
Tak. Nie, zróbmy mu prawą słabszą. Ogólnie fajny ciężar, ja bym tyle zostawił, co nie? Tylko że tu bym odjął to, te dwa.
A nie więcej?
Nie.
Nie robimy takiej dużej?
A czekaj, na odwrót, kurwa. Prawą słabszą.
Ale to tylko tyle? O siedem i pół? Dawaj jeszcze piętnastkę. Zdjąć stąd, żeby była taka dziwna.
Nie, no to dyszkę.
Na pewno zdezorientuje taka różnica, bo będzie musiał rozkminiać dwie strony.
Dyszkę. Dobra, czyli jest tak. siedem, siedem i pół.
Robur może coś przykombinować typu, żeby dać naprawdę taki ciężar, który jest praktycznie moim maksem na styk. Coś w tą stronę. I tyle, to koniec moich predykcji.
Już tylko czekam.
Sztangielki, hankle, git.
Mhm.
Któreś z tych nierównych, wiesz? Bo on tu nie pamięta ciężaru.
Zmęczy się na klacie, może będzie dla niego to cięższe.
Dawaj dziewięć siedem i pół. Nie pamięta, że jest taka liczba na tym. Ni chuja.
Ogarnie, że jest stuwa na przykład, może powiedzieć, że osiemdziesiąt.
Na przykład dychę na lewą. Czekaj, nie, nie.
Też krzywo zróbmy, nie?
Aha, dobra, dobra.
Czyli sto pięćdziesiąt jest.
On nogi ma mocne, na wyprosty damy mu też sporo. Obstawiam, że tu może powiedzieć siedem pięć.
Dużo nie. Trzeba by to...
Żeby dobrze, że dziewięć, tak, i powiem mniej.
Lekkie to będzie dla niego. Dobra.
Strategią taką pójdziemy.
Let's go.
Spokojnie, jeszcze trochę ciężarów i tak cię będziemy prowadzać. <laughs>
Tu Smith będzie.
Tu można.
A, dobra.
No, jest za tobą. Do tyłu, do tyłu. I siad.
No ale kurwa, żeście dorzucili.
Kurwy, no. A to kurwy.
Eee. Mhm. Mm. Mhm, mhm. No dobra, no to obstawiam tutaj ostatecznie osiemdziesiąt pięć. Lecimy dalej.
Cztery metry przed tobą jest hantel. Dobrze.
Mm. No trzy siedem i pół obstawiam, że to jest.
Okej, słabo. Uwaga, tutaj jest maszyna. A to kurwy.
Co patrzy?
Tu jest mniej na pewno. Tu jest mało ogólnie.
Uwaga, mam. No to tak jest. Nie, że...
Zawsze miał tą lewą, nie? Neuropatia pewnie jeszcze trzyma trochę.
Układ nerwowy jeszcze się nie zregenerował i tak ci się wydaje.
Nie jest tak, że masz, wiesz, tu i tu tyle samo siły. Żeby cię to nie zmyliło, że wszędzie zmieniamy. Wszędzie nie masz zmienione, o.
Dokładnie.
Mm. No nie, no tutaj będzie ten. Ale i tak będzie sporo ogólnie. Yy. Dobra, obstawiam, że będzie...
Co tam?
Kurwa. Nie, tu stówy nie ma. No nie, to jest leciutkie, kurwa.
Ile czasu?
Ktoś coś zdjął, a nie zdjąłeś czegoś? Ej, zdjąłeś coś, kurwa.
Czas, czas, czas.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, odpowiedź ostateczna.
Ej, zdjąłeś coś.
Ostateczna odpowiedź, dawaj.
Nie zdjęliśmy nic.
No jak nie? Ja myślę, że tutaj jest,
Dobra.
Dawaj.
panowie, o, w okolicach stu dwudziestu, kurwa. Dasz mi?
A, to, <laughs> tak, sorry, bawię się. Hantle tu są na ziemi.
Tu jest ławka.
Duży musisz krok dać. Kurde, ale tu dojebaliście ciężaru. Znowu nie wyciśnie.
Przypomnijcie mi, do ilu jest?
Do stu dwudziestu, ale sto dwadzieścia
Mhm.
to raczej nikt by nie wycisnął.
Nie. Będzie tak ze stuwa. O.
Dobra.
Teraz ma czterdzieści. Czyli jest dziesięć gorszy od Robura już teraz. Ale ogólnie dobrze, no. Tylko Robur rozjebał.
Że wygrasz?
Myślę, że nie, że zrobią mi znowu coś pojebanego. A wtedy byłem nastawiony na wygraną, dzisiaj jestem nastawiony na fan, więc...
To jest lekkie, ale no nie wiem, no z siedemdziesiąt stawiam.
Łącznie sześćdziesiąt pięć kilo błędu. Ogólnie po trzech konkurencjach już byłeś gorszy niż Robur, nie?
Chujówka.
Taką rundę zajebał.
Ładnie, kurwa.
A na plecach nic ci nie zmieniliśmy.
Opierdolił ładnie.
Za minutę pan będzie. Ty, pani, pani. Ty, ale idealny timing. Akurat, wiesz, moja runda.
Saker silny jest tutaj.
Co, bardzo mało chcesz mu dać? Też nie.
Albo piętnastkę zostawimy na jednej, a na drugiej damy stówę.
Nie wiem, ja tu bym poszedł większe.
dziesięć, dwadzieścia pięć dodatkowo, tak?
Tam bym zostawił to, co jest.
A tu tak zostawiasz?
trzydzieści.
sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt.
Tu jest osiemdziesiąt, no.
To dla Sakera będzie bardzo lekkie, no może nie trafi, nie?
Nie będzie aż takie lekkie.
Nie?
Ale dobra, no okej.
No.
Debil stał i patykiem w kosz uderzał, a ja produktywnie czas spędzam.
czterdzieści dwa i pół damy i on powie pięć dych.
No, tak, tak, tak. On tu robi, nie? Ustawię jeden przed maksem.
Nie, bo łatwo trafi.
To jak chcesz to zrobić?
No na przykład daj pięćdziesiąt dwa. Kurwa, to jest ciężka maszyna, co nie? Bo jak będzie za ciężko, to powie prawie maksa. O, coś, o, no siedem pięć.
Teraz łowcy mam.
Nie będzie dwóch czerwonych, czyli pięćdziesięciu, czyli stu. Bo damy to, żeby zrobić osiem dych i już dwadzieścia kilogramów zyskujemy.
Mhm.
Znaczy w sumie ja zyskuję, bo tylko ja mam szansę wygrać.
No tak.
O, czajcie.
Zamiast dwa pięć, dwadzieścia.
O, dwa talerze zostawili. Ale to chuja.
Tylko czy jak nie będzie, jak nie będzie głosu,
Dwie dwudziestki, nie?
No tak.
to on nie ogarnie się?
Nie, ona głosu nie ma.
A ja będę chodził jak ninja, nie biorę żadnego jebanego patyka. Sam sobie poradzę.
Tu damy bardzo mało. cztery pięć, a on powie trzydzieści pięć, powie mniej więcej.
Prowadź go do skazania.
Jako lider.
Prowadź go ku porażce z tobą.
Chcesz kijek?
Chyba nie. Prawa?
Dawaj kijem, on pomaga bardzo.
Nie?
Lubię się poruszać jak ninja.
Dawaj.
Czekaj, przeskocz tą sztangę teraz.
Nie ma sztangi.
Dawaj.
Pamiętam co gdzie jest. Zaraz będzie skrzynia.
Jeszcze nie ma skrzyni, po prawej.
Człowiek? O, jest skrzynia. Czyli tu jest Smith?
Ta uwaga z, z rękoma, bo możesz dotknąć tam ciężaru.
Uważajcie na łamaną teraz.
Tu ja nie jestem jeszcze przy tym.
Czekaj.
O kurwa, myślałem, że to jest tak. Gdzie są rączki?
Na pewno nie tak z przodu. Kurwa, bo kijem po dupie dostaniesz ty. Kurwa ci dam.
Ty to robiłeś w ogóle?
Kurwa, już chciał.
Tu ładnie najebali. <laughs>
Kombinację, wiesz, którego pana.
Ja wiem.
Ktoś, ktoś chciał wygrać za wszelką cenę.
Alpejskie.
Pana, który prowadzi, tak?
Pan, który jest liderem aktualnie. Bardzo chce wygrać.
Hmm. To jest ogólnie do ruszenia, widzę.
Tylko nierozgrzany nie polecam. Do
Nie, nie.
O, a może on ściemnia.
ruszenia jest podpowiedź, ale chcemy ci namieszać, wiesz gdzie?
Tak, tak, no nie rób.
Tu. Tu chcemy ci namieszać, ale to jest normalny ciężar.
Myślę, że tu jest około sześćdziesiąt. Tu jest trzydzieści, czyli dziewięćdziesiąt daje łącznie. Gdzie jest hantel?
O, już go widzisz, no.
O, no.
To jest on?
Tak.
To, to, to jest on? Mogę krzesło? Nie chcę go dźwigać sam, a wiem, że to jest jakaś kurwa ciężka. Okej, już wiem, że to nie jest gumowany.
Hmm.
Weź tak kostki nie blokuj, kurwa.
Plecy pilnuj.
U, bo się rozjebiesz, saker.
A ja sobie odciążyłem.
Kolano ci jakoś przytyło, kurwa?
Ale powiem... <laughs> Co?
Nie wiem, nogi robisz i kolano masz większe bez kitu, kurwa.
Osteofity od kontuzji. Dobra, powiem cztery, siedem i pół. Czyli gdzieś tu jest bolec.
Uważaj, jeszcze tu przedłużasz.
Tak, ale nie dotykaj go.
Saker, tylko nie dotykaj ciężarów pod żadnym pozorem.
Okej.
Ta, o, tu jaka blokada, żebyś nie wygrał. Nawet jakbyś bardzo chciał, teraz tak się rzucił na instynkcie, to byś nie dotknął ciężaru, nie pozwoliłby ci.
O, mało.
Nie chcę.
Mocniej e, zrobiłeś i ci się wydało lżejsze.
Na pewno zdjęliśmy.
Szkoda, że tego nie robię.
Już nie robisz tego?
Nie, nie, nie.
Czemu?
Oj, long story, wiesz? Ale miałem tu problem. Dobra, powiem trzydzieści pięć na stronę, czyli siedemdziesiąt.
Dobra.
Póki co Robura taktyka się sprawdza. Robur...
Saker, skup się, bo masz jeszcze szansę.
Gdzie wyciąg?
W lewo, ręka w lewo.
Ale Robur mu konsekwentnie co rundę upierdala tyle, ile chciał.
Tak. Tak. Słyszysz? Skup się, bo masz szansę jeszcze.
W lewo trochę bardziej.
Na serio mam?
O.
Serio.
Tak.
Jak myśli Robur, żebyś przegrał?
Zobacz.
Gardzi.
Strategia zadziała.
cztery pięć.
Trzymaj jeszcze szansę.
Aż taki błąd? Tutaj?
Trzymaj.
Masz kij.
Bez kija. Ja lubię nogi używać. Jaki przedłużasz? To sztanga.
Sztanga i przedłużasz, uważaj.
Uwaga, przedłużacz.
No mówię, widzisz. Ty, a zajebałeś, co, piszczelem?
Mnie nie boli.
Da, nie boli.
Boli, kurwa.
Dobra, decydujące starcie na nogi, saker. Wytęż się.
Mecz o honor, saker. Nic się nie stało.
A co, aż tak źle? Serio?
Ta maszyna nie jest łatwa, bo jaki byś ciężar nie brał, to jest lekki.
Mhm.
I w sumie ona jest chyba tutaj naj, najtrudniejsza.
Myślę trzy pięć albo cztery pięć. trzy pięć powiem.
Pierwsza myśl.
trzy pięć.
No i idealnie powiedziałeś. Tak ile chciałem, żebyś powiedział. cztery pięć, a on powie trzydzieści pięć.
Prowadź do wskazania.
Kurwa.
Czyli co, wiesz już, że nie masz szans?
Z Roburem? No od razu zakładałem, że nie mam. A powiecie ile gdzie było?
dziesięć, trzydzieści na hantlu.
Gdzie trzydzieści? Tam było siedem pięć?
No.
No.
Hantelek pięć kilo, hamerek pięć kilo.
Okej, czyli dobry start był. A ten?
I Ferrari było osiemdziesiąt.
dziesięć na Ferrari.
No, Butterfly mnie zszokował. Le leciutkie w chuj było.
Chyba wygrałeś minimalnie z owcą.
Okej.
sześćdziesiąt błędów masz.
Fajnie, no jest punkcik.
Mocny. I to taki mocny.
Brawo.
Fajnie, kurwa, fajnie.
Fajnie.
Masz to w sobie. W miarę.
Fajnie, kurwa.